Że raczej wątpię w to, że wszyscy karatecy robią to samo, co ty.
Zaczynają. <laughs> Co mnie cieszy na kadrze, na początku, jeszcze kilka lat temu, kiedy zaczęłam tak bardzo się pasjonować zdrowym żywieniem, koledzy się ze mnie śmiali. Dzisiaj razem ze mną jeżdżą z pudełeczkami w walizce, co mnie cieszy i mam satysfakcję. <laughs>
To jest wielki dzień dla ciebie, prawda? dwudziestego drugiego października to jedno, bo, bo książka się ukazała. Dzisiaj jest konferencja promująca twoją książkę. Jak ci z tym jest? Debiutujesz jako literat.
No jest to wielki dzień. Powiem tak, jak wysłałam ostatniego maila y, między innymi do Igi, do Moniki, do Agnieszki, akcept, ok, jutro idzie do druku, to usiadłam i tak mówię, ojej, to już koniec tego pisania i tyle pracy i, i to się zaczyna. I rzeczywiście żyłam w takim teraz pędzie w tym, w tym, przez te pół roku ostatnie, poświęcałam tyle czasu książce i kiedy sobie uświadomiłam, że to już jest koniec, zdjęcia są gotowe, to tak naprawdę no, bardzo, bardzo dużo pracy włożyłam i serca w tą całą pasję, którą chciałam to przelać na papier. Mam nadzieję, że mi się to udało i przede wszystkim mam nadzieję, że dzięki mojej książce mogę pomóc innym osobom.
Pomysł? Skąd ten pomysł? Kiedy to nastąpiło i czy najpierw był pomysł książki, a później e, blog, czy odwrotnie?
Najpierw blog. Blog powstał dlatego, ponieważ mnie dużo osób namawiało do tego, żebym wysłała różne pliki, różne wiadomości, żebym się spotkała, poopowiadała o zdrowym żywieniu. I tak naprawdę jedna z koleżanek na studiach powiedziała: Ania, zrób coś, żeby po prostu w jednym miejscu były zgrupowane te informacje. No i z moim kochanym braciszkiem wymyślaliśmy razem e, nazwę i tak w sumie mi wpadło w końcu Healthy Plan by N. I tak naprawdę dwa, trzy miesiące później e, machina <laughs> ruszyła, dużo osób zaczęło się tym interesować, dodatkowo media. Widzę, że jest zapotrzebowanie w naszym kraju na to. Jeżeli tylko mogę swoją osobą pomóc, zaszczepić u niektórych osób zdrowe żywienie, aktywność fizyczną, uświadomić, jak zacząć i tak dalej, jak najbardziej chcę to robić dalej. Potem się pojawił pomysł książki i, i stwierdziłam, że jest to, jest to fajne wyzwanie. Tylko podkreślam, to nie jest książka kolejnej osoby, która sobie wymyśliła napisanie takiej książki, bo to jest książka merytoryczna. I na pewno sobie nie pozwolę na komentarze typu, e, czy pani jest kolejną celebrytką, którą, która chciała, zechciała napisać książkę. Nie, nie jestem kolejną celebrytką, która chciała napisać książkę.
Panią, która y, napisała w zeszłym roku artykuł, że ja wydaję pięćdziesiąt złotych na śniadanie. <laughs> Może wreszcie mam e, możliwość e, skonfrontowania tej wiadomości. Otóż pięćdziesiąt złotych kosztuje e, łącznie wszystkie opakowania, które na śniadanie, czyli tam na, na miesiąc, które starcza, więc, ale okej, okay, nie ma problemu, skrzydeł mi to nie podcięło, więc pokazuję również śniadania, które są tanie, które są W dobry sposób przedstawiony, dlaczego w tak, a nie inny sposób jemy, dlaczego takiej przyprawy, bo rozgrzewają na dane przyprawy na, w okresie zimowym, regenerują, przyspieszają metabolizm i tak dalej, i tak dalej. I o tym też wspominam.
Opowiedz o chlebie na zakwasie, bo strasznie się przyczepiło to słowo i to wyrażenie w związku z tą twoją książką.
No, chleb na zakwasie. Zakwas można zrobi-, zrobić samemu i upiec taki chleb najłatwiej e, też można zrobić samemu w domu. Różne, różne przepisy dodawałam, jeżeli chodzi o, o chleby, na przykład bez mąki, bez, e, bez glutenu, bez, psze-, bez pszenicy, bez mąki, bez jajek. Chleb, który się robi w godzinę i, i, i bardzo dobry. Ja tak naprawdę zaraziłam nim moj, moj, moje dziewczyny, mo, mo, moich przyjaciół. Wiedzą, że to jest, to trudno brzmi, tak, że Jezu, jak ja mogę zrobić chleb na zakwasie sam w domu, sa-, samemu w domu. O, jak najbardziej tak. To nie jest trudne i dlatego namawiam do tego, żeby próbować również takich przepisów. Powtarzam tutaj, że współpracuję z specjalistą do spraw żywienia Jackiem Kucharskim, który w mojej książce wypowiedział się w kilku kwestiach, jak na przykład o jogurtach czy o suplementacji. Natomiast również bazuję na wiedzy pana doktora Zdzisława Kubata oraz też na, na, na wielu, wielu innych specjalistów, czy to biegowych fizjoterapeutów. Śledzę oczywiście nowinki, badania akademickie, książki, korzystałam z książek właśnie akademickich. No i mi się wydaje, że najważniejsze też tutaj jest to, że jest to też wiedza, mogę powiedzieć taka, którą zdobyłam z doświadczenia, z życia.
Do swoich zajęć doskonale.
No tak, jestem jego dietetykiem domowym. Nie jest to łatwa praca. <laughs> Znaczy, nie jest to łatwa praca, ale przyjemna. Robert całe szczęście zaufał mi w stu procentach, do takiego stopnia, że nawet jeżeli ma jakieś dania na, na wyjazdach czy na reprezentacji Polski, to wcześniej jeszcze dzwoni do mnie upewnić się, czy na pewno dobrze robi, lub ja jestem też w kontakcie z kucharzem. Natomiast fajnie, bo Robert jest niezmiernie no, osobą profesjonalistą w każdym calu, zresztą wiecie Państwo dobrze. I cieszę się, bo dla mnie też to jest, no, mogę do swojego C V wpisać, że jestem dietetykiem najlepszego piłkarza w Polsce i jednego z najlepszych na świecie, więc jestem z tego bardzo dumna, ale to nie o to chodzi. Tak naprawdę cieszę się, że Robert dobrze się czuje, dobrze się regeneruje. To, że teraz, no Tfu, tfu, nie ma kontuzji.
Prawie nie ma kontuzji, prawda?
No i co najważniejsze, kiedyś stwierdził, że woli grać co trzy dni niż co siedem. Kiedyś było odwrotnie, był bardzo zmęczony i wolał co, przez te siedem dni się zregenerować, odpocząć. Teraz mówi, że nie, woli co trzy dni grać, bo jest zregenerowany, ma siłę i wie o tym, że żywność, zdrowe żywienie, zdrowe posiłki to jest jakby, to, to nie jest, to, to, to jest jakby dbanie nie tylko o, o, sw- o siebie, o swoje zdrowie, ale tak, tak naprawdę to yy, w jakiś sposób jest to lek na to wszystko, tak? To my na przykład nie używamy żadnych y, właśnie leków czy jakichś takich rzeczy. Jeżeli jest przeziębienie, to wywar z imbiru. Y, jeżeli jest przeziębienie, to krupnik z kaszą jaglaną. Takie, takie rzeczy też stosujemy.
Dlaczego ja się tak nie trzymam? A ja mówię, ćwiczę z Anią Lewandowską. Naprawdę to takie gromadzenie energii poprzez pani ćwiczenia, ale pewnie dlatego, że pani jest tą mistrzynią w karate, to jest naprawdę, słuchajcie, coś niesamowitego, bo te tam o jedzeniu wszystkie przepisy to znamy od babci. Wspaniale, że pani to propaguje, żeby przypomnieć to wszystko, ale ćwiczenia z nią polecam serdecznie wszystkim. Będziecie tak wyglądać jak ja.
Bardzo dziękuję.
Chyba nie muszę mówić.
Po prostu komponuję, komponuję posiłki. Czyli wiedząc o tym, że nie łączę węglowodanów z białkiem, desery jem osobno, nie używam tak zwanych białych produktów, czyli cukier, mąka. Nie, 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 ja osobiście nie spożywam też nabiałów, nie spożywam laktozy, więc na tych, na tych zasadach bazowałam i tak komponowałam właśnie te przepisy.
Aniu, nawiązała.